Nasze zadanie przedstawia się następująco. Płytę o ciężarze 20 kN podwieszono luźno na 5 śrubach. Śruby wykonano ze stali, dla której KR jest równe 110 MPa. Nakrętki dokręcono swobodnie, a następnie obciążono ciężarem płyty. Obliczyć średnicę gwintu i minimalną wysokość nakrętki. Naciski dopuszczalne wynoszą 32 MPa. Z tego, co widzimy w zadaniu, jest to przykład, gdzie śruba jest wyłącznie rozciągana. Wiemy, że następują tutaj tylko naprężenia rozciągające, które przedstawiamy sobie wzorkiem, że sigma R jest równe Q przez A. Nasze Q to jest siła, z jaką będziemy rozciągali naszą śrubę, a A to jest jej najmniejszy przekrój. Mamy tutaj 20 kN rozłożone na 5 śrubach, więc możemy sobie od razu przeliczyć, że dla jednej śruby to będzie nasze 20 na 5, co nam daje 4 kN, więc mamy już załatwione nasze Q. Następnie musimy przejść do naszego A, czyli przepisujemy sobie dalej Q, a nasze A zamieniamy na pole powierzchni naszej śruby. W naszym przypadku operujemy średnicami, więc będzie to najmniejsza średnica do kwadratu, to jest konkretnie D3 przez 4, więc po zapisaniu sobie na jednej kresce ułamkowej naszego wzorka przedstawia się on następująco. I wiemy jednocześnie, że naprężenia rozciągające mają być mniejsze bądź równe naprężeniom dopuszczalnym, czyli naszemu KR. Z podanej zależności możemy sobie wyprowadzić wzór na najmniejszą średnicę naszej śruby, który przedstawia się już następująco. Widzimy, że już przeszliśmy od naprężeń rozciągających do tego, o co nam chodzi i możemy sobie teraz podstawić nasze dane. Więc mamy, że nasza średnica najmniejsza w śrubie jest równa pierwiastkowi 4 razy obciążenie wynosi 4 kN, więc zamieniamy sobie na jednostkę podstawową. Mamy 4000 newtonów Przez pi razy i nasze KR, które wynosi 110 megapaskali. Tego nie musimy zamieniać, bo nam się to potem ładnie wszystko skróci i wychodzi nam w milimetrach nasza średnica, która wynosi odpowiednio 6,806. Wiedząc już, że wynosi ona dokładnie tyle, możemy sobie dobrać z szeregu znormalizowanego jakąś śrubkę o odpowiednim gwincie. Jeżeli chcemy tego w miarę szybko dokonać, to najlepiej sobie wejść na jakąś stronę, gdzie jest to usystematyzowane. Ja wybrałem akurat taką i szukam sobie, gdzie jest moja średnica D3. To jest dokładnie tak jak mówiłem, ta najmniejsza i ta, która będzie następna, to sobie wybieram. Jeżeli projektuję coś, co ma być jeszcze dodatkowo w miarę przyjazne w złożeniu dla kogoś, no to patrzę na ten skok, ale w naszym przypadku ja sobie wybrałem M8 razy 0,75. I tutaj nasza średnica D3 wynosi tyle oraz wszystkie odpowiednie średnice mamy podane, więc ja sobie pozwolę tutaj już przepisać. Gdy już wiemy, z jakim gwintem będziemy mieli do czynienia, to możemy sobie teraz policzyć wysokość nakrętki. Liczymy ją, wiedząc, że mamy naciski dopuszczalne 32 MPa. Naciski dopuszczalne, w ogóle naciski, liczymy sobie z takiego wzorku, że to jest po prostu siła przez przekrój. I one mają być mniejsze niż naciski dopuszczalne. I znowu rozprowadza się to do tego, że potrzebujemy sobie policzyć nasze pole powierzchni, ale ja to już pominę. Przejdę od razu do wzoru na wysokość nakrętki, który przedstawia się następująco. No i z poniższego wzoru widzimy, co jest nam niezbędne, żeby odpowiednio to obliczyć. PH jest to nasza podziałka, Z to jest nasza krotność gwintu, a P dop to są naciski dopuszczalne. Mamy również znormalizowaną średnicę naszej nakrętki. Mamy również tutaj średnicę naszej śruby. I odpowiednio pH u nas będzie wynosiło 0,75, D będzie wynosiło 8, ponieważ mamy śrubę M8, D 1 odczytaliśmy sobie z tabelki jako średnicę wewnętrzną nakrętki. No, Z to jest akurat krotność, gwint jest jednokrotny, więc jedynka. Naciski dopuszczalne mamy podane w zadaniu, więc po podstawieniu to wzór przedstawia się już następująco. I po wrzuceniu sobie tego do kalkulatora otrzymujemy 9,68 mm. Mieliśmy wykonać obliczenia na średnicę gwintu i dobrać minimalną wysokość nakrętki. I nasza minimalna wysokość nakrętki wynosi dokładnie tyle. I tak jeszcze na marginesie można dodać, że zazwyczaj się zakłada, że pierwszy i ostatni zwój gwintu nie pracują, więc mamy na to taki wzorek, że I to się równa N przez PH. My sobie tutaj załóżmy, że nasze N wynosi 10, podziałka to jest 0,75, więc około to będzie tak 13 zwoi gwintu, więc jest to już solidna ilość. I stąd właśnie się bierze to, że warto czasem wziąć większą śrubę, żeby ktoś, kto to składa, się nie nakręcił, bo tutaj jednak trzeba parę tych zwoi przekręcić.